Witam was bardzo serdecznie w filmie z V R-a. Grałem sobie tutaj, jak widzicie, trochę magii.
妙なことは考えるなよ。
Troszeczkę. No i tak, nie wiem. Na knifesach hard pokażę wam. Na przykład mam takie ninjato. Uwaga! Mam rękę karate! Ręka karate! Mam broń, która nie strzela. Ta strzela. O, a nie ma magazynku. Bum, bum. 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 O, a tak. Jeśli chcecie częstsze takie odcinki, to chcecie dłuższe, to zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Filmów. Hmm. Kurde, dlaczego to mówię? Zostawcie lajka. Wpadajcie na mój kanał. Masz, masz. Ck, ck. Kurde. Ej, gościu. Aha. Jedno. Wystarczy coś takiego, takiego. Wezmę. Zobaczcie. Gdy nacisnę, to ono się tak zacznie Świecić. Pum. Cyk. I tak będę ich robił. Bambuko! Szu. Szu. I uwaga! Szu. Oczywiście nie trzeba tak robić. Tak, załadować i pójść. Można to po prostu tak robić. Okej. Ale też na przykład jest pół godziny, bo się zalopowałem film na YouTubie z Minecrafta.
Nie! Nie!
Ym, za niedługo może pojawią się kolejne filmy. No, a tam fakt, bez głosu, bo muszę to jeszcze jakoś opanować. Ale jeśli... Ja tam dużo nie mówiłem. Mówiłem tam, żeby wejść na mojego Discorda, subskrypcja oczywiście.